Dobrze, witam was wszystkich z tej strony ja, Zeus Melon, lub Zeus po prostu. No. Na początku proszę o zostawienie subskrypcji, łapki w górę. Dziękuję i proszę napisać w komentarzach, czy mam dalej nagrywać Minecrafta. Na 10 łapek w górę pod tym filmem nagram kolejny film z Fortnite. I zagramy sobie Build Fight City, a potem takiego jednego lub dwa battle. I coś mi się stało z takim guziczkiem od nagrywania i muszę inaczej nagrywać, więc jak jakość była inna albo w ogóle cokolwiek było inne, no to kurczę, no nie za dobrze by było, ale dobra. Wszystko jest git, jakby to nie jest cheaty, ten mój celownik mały, to nie są cheaty, tylko po prostu mam takie coś darmowe na Epic Games, znalazłem, no i się sprawdza. Jak on nie będzie się ruszał, jak on nie będzie się ruszał. O, dziękuję. Dobra. Mam nadzieję, że ty jesteś w miarę dobry i cokolwiek ogarniasz. Dobra, ja nie ogarniam, on ogarnia. Ja muszę się rozgrzać, proszę państwa. Ja muszę się rozgrzać, on już jest albo rozgrzany, albo po prostu dwa razy lepszy ode mnie. No widzicie, jaki mam zeza? Nie polecam państwu. Nie polecam mieć takiego zeza. Na koniec pokażę moją szafkę, jakby ktoś pytał, jakby ktoś chciał zobaczyć. No. Jakbyście chcieli ustawienia, no to wątpię, ale jakby ktoś chciał, no to proszę napisać po prostu. Chociaż nie wiem, kto by chciał moje ustawienia. I no, ja się mogę czasami nie odzywać, ale to trudno, już muszę się nauczyć wycinać. Takie momenty, ale ja sobie staram się jak najmniej takich zrobić. Nie, jak on wyjdzie, to mu przysolę, dobra. Nie wyszedł. I no. Nie wiem czemu, ale najnowszy film ma najmniej wyświetleń, nie wiem czemu, co robię źle, więc proszę napisać, co byście chcieli, żebym robił, żeby wam się te filmy podobały. Oczywiście, no. No. I proszę zasubskrybować, wiem, że to mówiłem, ale dobra. Proszę pana, co pan robi? Ty jesteś tragiczny. No on jest tragedia. Tragedia. Tragedia z nim. Nie to, żeby coś, ale ja też jestem tragiczny w tą grę, ale on też jest tragiczny. Jesteśmy na równym poziomie. Chciałem powiedzieć, ale jak widać nie.
Na równym poziomie. To moje IQ jest, jak będę... Moje IQ teraz jest na równym poziomie niż jak miałem... Moje IQ jest na poziomie IQ mnie 20, ale czy co? 8 lat temu. Więc no, <laughs> więc nie dziwcie się, jakby coś. Mogę grać dosyć głupio. Oj. Nie, nie wychodź. Błagam, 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 błagam. Nie wychodź. Jesteś lepszy ode mnie. Błagam. O, dziękuję. No, co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Czyjego mięso? Czyjego mięso? No jak to 87 w głowę? Spoko. Nie schodź. Piu, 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 piu. Piu, piu. Ty żyjesz? A ty żyjesz. A. No czemu ja ci tak mało biję? No. <laughs> Normalnie miałem tamten pierwszy strzał był normalny. No. To bym zdechnął. I spał spokojnie już w innym świecie. Lub w lobby. Nie? Czy nie? Ja nie jestem takim łatwym kąskiem. Dobra, jestem łatwym kąskiem. Dobra. Co? Co? Czy to się liczy? Nie byłaś. Ci przyfasolę. Dobra, robię kwadra. To dla was, widzowie. Jakby umiem kwadra, ale jak ktoś... O, no właśnie. Jak ktoś patrzy, to mi nic nie wychodzi, więc jakby nie wiem. O, dziękuję, ty żyjesz. Nie wiem, co on odkapitulał, chyba sobie zmieniał ustawienia. Chyba tak, bo teraz gra dwa razy lepiej niż wcześniej, albo po prostu ja zbombiłem. Nie. Zadul. O, jak ja mu daję 50, to ja je wywalę. Dobra, przyfasoliłem mu. Dobra, to będzie ostatni, bo to się nudno robi. A kiedy będą takie nudne? To jest niewyobrażalne, jakie będą takie znane normalnie. No to nie będzie no to śmietnik. Dobra, sorry stary, ale ja wychodzę i gramy batla. Bo jestem YouTuberem. Nie mogę jak tego zatrzymać. No to cię chyba nie będzie.
O streamu. Zobaczymy, czy będzie chciał, ale zagram sobie najpierw jednego battle'a. Rankingowe czy nie rankingowe? Dobra, po prawej będzie rankingowe, po lewej będzie nie rankingowe. Więc zaczynamy, nie wiem, odtąd. Czyli od rankingowych. Jak coś, to mnie proszę. Jeden Box. Dobra, no to rankingowe. Dobra, będę tracił rangę i no. Dziękuję. Dobra. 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 Uważaj czemu. O, lizak. Ciekawe jakiego. Nie, jest ciekawe, jakie lubi lizaki. Wbiję na tym filmie diamenta. Nie uda mi się. Miałem jedną grę, chyba że dostanę 22%. Dobra. Ja bym zrobił teraz cięcie. Ale nie mogę. Nie wiem czemu. Po prostu nie mogę. No nie mogę. Nie mam tu guziczka jak wcześniej. Czekaj, ja wam pokażę. Tutaj normalnie jest taki prostokącik i tu mi pokazuje, ile to się nagrywa. I mam tutaj takie dokładnie, gdzie jest moja myszka, to mam zatrzymaj nagrywanie, a tutaj mam włącz lub wyłącz mikrofon, nie? Ja gdzieś jeszcze tu miałem takiego stopa. To było w innej aplikacji, znaczy no w takim, pod tym, co mi nie działa teraz. Ja mogę to klikać, ale mi się nie dzieje. Nic się nie dzieje, więc no. Trochę przypał, a w tych aplikacjach, w których montuję filmy, no co tak średnio widać, to no nie umiem przycinać, więc kupcie. <laughs> Czym zawsze mnie wykolapsujecie, to teraz ja was skolapsuję. Przyfasoleć. Trochę nie mogę. Zmarnowałem co? Jakim cudem? Dobra, bo już mnie odwala. Żeby było ciekawiej, żebym zginął, to lecę tu. No, bo każdy lubi, jak ginę. Przynajmniej tak myślę. Jak nie, to dziękuję. Ale każdy, jak ktoś cierpi, to zawsze jest fajnie. Jak jakiś youtuber na filmie cierpi, to zawsze jest fajnie. Bo się dużo dzieje.
Och, tylko jeden. A dwóch. O. Co jest? Dwa typy tu lecą. No tak szczerze myślałem, że więcej, więc chyba przeżyjemy. Po co podniosłem? Dobrze, to jest dużo lepsze. Wolne miejsce dokładnie. Bum. Ale zazdrowany. U Sigma. Puf, mieszkasz w takim mieście. Puf, twoja wanna. No to się nadaje tylko do wywalenia, nie? Biegniemy sobie tu. Dobra, mamy to. Nie wiem, czemu tyle gadam. Ale klawiatura jest chyba pewnie głośna, bo każdy mi to gada. Jak z nim gram. Albo nie macie jak powiedzieć, ale możecie napisać, ale nie wiem, czy opłaca się. No dobra, bo znowu się uspokoiłem jak na pierwszym filmie z moim kuzynem Filipem. Philipson, tak zwany. Jak będzie mieć kanał, to proszę go subskrybować. Subscribe, please. My cousin Philipson, ale nie ma kanału. Ale mój inny kuzyn, taki Kacper, tak, Kacper. On ma kanał. Więc ja wam dam w opisie albo gdziekolwiek indziej. Dam wam taki piękny, co to jest? 40% zniżki. To ja wam dam taki, kurczę, kod. Skopiuję sobie z tego, co on mi wysłał. Będzie Esia. Będziecie mogli go zasubskrybować. Więc bardzo ktoś mi... Mój kuzyn Filip wysłał wiadomości. Nie wiem, czemu nie używam spleszy. No dobra, za chwilę wam pokażę, co on do mnie napisał, bo to nie są jakieś nie wiadomo jakie wiadomości prywatne. On mi coś chciał powiedzieć, pewnie coś nieważnego w ogóle. Ja go chyba widziałem w lobby w ogóle. Nie? Dobra, sobie. A nie zbierałem współgrymatsów, nie? Nie mam go czym zaspamić. Nie, on mnie zablokuje. Gdzie on? Na drzewie? No znowu mi coś wysłał. Mogę trochę drzewa? Dziękuję. Potem Moja ulubiona mapa! Wspomnienie. Wspomnienie. Nie wiem, czemu wziąłem splasha. Fajnie by było, jakbym przeżył, tak w ogóle. Dobra. Ej, dobra, pozwólcie, że ja się zaboksuję i wam pokażę. Dobra, już wam pokazuję, co on tak po kolei. Na WhatsAppa mi wysłał, uwaga, dokładnie 6 wiadomości. Zmień zadymiarza do odblokowania, to jakiś Welchen Brawler ich.
Czworo.
Czekajcie.
Ten napis, co tam pisze, go mam wziąć z tych czworo?
<laughs>
Ten napis, co tam pisze, welche Brawler soll ich nehmen, no to zignoruj to, dobra? Tylko się na tej zadymiarza skup, kogo mam wziąć.
Którego? No to powiedz teraz. Nie wiem. Gina. Spoko. <laughs> Dobra, bo była taka przerwa, kurczę, bo mi napisał Filip. Powiem, że mu... Czemu ja marnuję macy? No, przeszkodził mi w filmie, ale... Nie wiem, gdzie ja idę, ponieważ to coś, to mam... Mówiłem, to mi zasłania... To mnie zasłania idealnie na mapce. Mi właśnie coś wysłał. <gasps> Dziękuję, nie mogę tego przyjąć, proszę Państwa. Ja mam taki guziczek fajny, który fajnie działa. Mi działa, nie to co tamten do nagrywania. Że mogę sobie jeździć, że mogę, mi samo daje ten, samo pa.
No dobra, jak mówisz Gina, no to wezmę Gina, okej?
I napisał pa jeszcze. Spoko. Spoko, spoko. Dobra, dobra, dobra. Nie wiem, czy mi się wydawało, ale chyba kogoś słyszałem. Lub nie. Kurde, mogłem wejść tutaj. Wejść tutaj. I wypić biga wcześniej. No. I napiszcie, jak tam się ogląda moje filmy. No. Ja tu byłem na początku, ja tego motoru nie widziałem. O kurczę, zawał. Błagam cię, zostaw mnie.
Sobie przypasować się. S. No, ledwo co trafiłem. Wypiję sobie dwa miniski, wypiję sobie jednego biga, wezmę granat uderzeniowy, czyli tak zwany impuls. Dobra, to się ustawiło tak jak powinno. Jedziemy gdzieś w kosmos. Między nami kapskowami. <gasps> Zobaczcie, ten człowiek. Ludzie! Gdzieś dała. Nie, połączenie. Dziękuję, ściano, że się postawiłaś. To ten. No przecież on jest jakimś nie wiadomo jakim wyrolem. Nie wiem jakim cudem, ale go nie widziałem. Nocy. G, G. <clears throat> Mamy tu coś ciekawego. Przywrócili to. To jest lepsze niż impuls. Ma 100%. Między nami wspomnieniami. To tobie, między nami wspomnieniami. Chyba nie wiem, gdzie ja jadę. To się przerodziło w komedię. Lub nie. Dobra, po tej rundzie po prostu będę kończyć albo i pokażę wam tą moją szafkę. I mamy tak, żeby mi się znowu nagranie nie zepsuło. Pozdrawiam. Jak mi się znowu zepsuje nagranie, to nie wytrzymam. A i napisałem w poprzednim filmie, który widziało 12 osób, że w następnym filmie będzie dużo lepszy montaż, no to nie chce mi się. Tego montażu to w ogóle nie będzie. No ale myślę, że ja tu odpowiedni podkład dźwiękowy zapewniam. Czyli moje paski. No na przykład to. Bulgaj. Chlej, jak nie wiem. Chlej to chlej, chlej, chlipej, chlipej to chlipej to chlipej Andrzej. No to był jakiś drugi, jeśli się nie mylę. To był jakiś drugi. Sami widzieliście. Albo po prostu mam Alzheimera i złudzenia optyczne. Do pana takiego to złudzenia optyczne zajmuje? Nie wiem, jak on się zajmuje. Nie wiem, jak on się nazywa. Przepraszam, nie liczę do ortopedę powinienem iść. No.
Czekaj, muszę sprawdzić, gdzie jestem na mapie. Dobra, jedziemy w kosmos tutaj. Piu, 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 piu. Piu, piu, piu. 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 Piu, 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 piu. Piu, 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 17. Wygram dla was. Ej, przecież to jest co? Ej, ja nie wierzę. Nie wierzę, że to są rankedy. Co to jest? Zlecenie? Nie gadaj, że zlecenia. Quest. Kurczę, nie. Nie ma opcji. Nie robię tego. Czekaj. Zadaj wrogim graczom obrażenia ze strzelby z odległości do 15 metrów. Ludzie, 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 nie uwierzycie, muszę zadać obrażenia z co najmniej 15 metrów z pompy. Brawo dla mnie. Ile to jest? Dobra. To nie ja mówię! A mówię to nie! Ty nie słuchasz się. Co ty sobie wyobrażasz? Co ty sobie w ogóle wyobrażasz, robiąc takie rzeczy? Już nie działa na mnie! Taka głupstwo. Jestem głupskiem. Jestem głupskiem, ale to i tak długo trwa. I zobaczcie, jaką mam rangę, pokazuję wam na szybko szafkę i... Chyba że kogoś to nie obchodzi, jaką mam szafkę, ale... O, Sigma. Wbiliśmy diamenta, proszę państwa. Nie no, za to musi być 1000 lajków. O, równo 50. To plus 50 lajków. I 50 subskrypcji. I 28 subskrypcji plus 50 lajków. Więc pokazuję moją szafkę. To jest 20 minut, kto to będzie oglądał. 10% osób przy pierwszym filmie oglądało do końca. A tamten film trwał 21 minut. Więc tu będzie podobnie. Dobra, skiny wam pokażę. Ogólnie skinów mam 140. Tutaj plecaki. Kilofy. No, to nikogo nie obchodzą. No i pozdrow, witam, żegnam się z wami w tym filmie. Pa.